Dzień dobry, szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam serdecznie w ten czerwcowy dzień, kiedy jest może trochę pochmurno, może troszkę pada, ale jednak jest ciepło. Kochani, yy, Słowo Boże dzisiaj jest na tak. Yy, Potwierdza, nie neguje. Yy, Święty Paweł pisze o sobie, swoich przyjaciołach, że w nich dokonują się to, co w nich dokonuje się to, co Pan Bóg chce, a, a największe tak, największe swoje potwierdzenie, afirmację Bóg Ojciec dokonał w swoim Synu Jezusie Chrystusie. I tam nie ma podziałów na tak, nie, może, nie wiem, to zależy. Tak jak niestety w wielu, w wielu sytuacjach niestety z takimi odpowiedziami się spotykamy i do czego ja się też przyznaję. Na bardzo wiele pytań nie odpowiadam tak, nie, tylko udzielam odpowiedzi to zależy, a w jakim sensie, <laughs> albo wprost mówię i tak, i nie. I, i w tym kluczu, że, że Pan Bóg w Jezusie Chrystusie wypowiedział swoje największe tak, potwierdzenie, akceptację, wypełnienie, tego samego chce dokonywać również w nas. I Pan Jezus w Ewangelii dzisiaj mówi, że nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie można światła chować pod kocem. To znaczy, każdy z nas otrzymał misję do wypełnienia i żeby tą misję wypełnić, otrzymał też niezbędne talenty, dary i umiejętności, żeby to zrobić. I to jest wielkie tak, które Pan Bóg wypowiada w naszym życiu. Tak, ja tego chcę od Ciebie. Tak, ja Tobie to dałem, żebyś to rozwijał. Tak, otrzymałeś to po to, aby y, tym, co robisz, sobie sprawiać radość, ale przede wszystkim służyć pokojem, y, dobrą i dobrem innym. Y, wielka, wielka y, afirmacja, wypowiedzenie tak. Odkrywajmy, jakie miasto w naszym życiu Pan Bóg postawił na górze, ufundował na górze, tak, że nie można udawać, że nie istnieje. Jakie światło w nas zapalił i chce, byśmy tym światłem rozświetlali innym ciemności, a nie chowali się i mówili, że no może tak, może nie, to zależy, jak się będę czuł. Pan Bóg, stwarzając nas, yy, kiedy zapragnął tak, chce, żeby On istniał, wypowiedział tak dla całego naszego bycia. I dał nam wszystko, co niezbędne do tego, żeby służyć dobrem i radością i miłością innym.
Owocnego poszukiwania y, talentów i odkrywania, do jakiej misji Pan Bóg dzisiaj Ciebie, mnie przeznaczył, abyśmy rozszerzali miłość, pokój, dobro y, w całym wszechświecie. Niech Pan Bóg będzie uwielbiony, błogosławionego dnia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.